Zostawiłem swoją ukochaną żonę i związałem się z inną osobą, z inną kobietą, <clears throat> co jest absolutnie nieteokratyczne, nie jest popierane przez Boga. I to jest moja przeszkoda. To na ten moment, na dzień dzisiejszy stoi mi na drodze, żeby wrócić. Bo mam nieuporządkowaną sprawę. Muszę ją uporządkować, co nie jest dla mnie łatwe. Nie umiem sobie z tym poradzić, bo kocham tą kobietę. Jestem do niej przywiązany, jest mi z nią dobrze. I nie tak łatwo jest mi po prostu się z nią rozstać, bo to nie jest proste. Może na filmach to wygląda czasami takie bardzo proste i szybkie i łatwe, ale w moim życiu to nie jest film i mam z tym problem. I walczę z tym. I próbuję się z tym uporać.
Czyli walczysz pomiędzy miłością do kobiety, a miłością do Boga.
Miłość i lojalność. Miłość do kobiety i lojalność do Boga. Tak, dokładnie. Tutaj mam takie dwie proporcje, no które dwie proporcje, które no stanowią barierę w pewnym sensie.
Wspomniałeś, że rozmawiałeś już ze swoją partnerką, chciałbyś wrócić. Jak ona zareagowała?
Tak naprawdę nie wiem dokładnie, jak zareagowała. Znaczy wiem, co powiedziała, ale nie wiem, co myślała.
Mhm.
No powiedziała, że skoro tak postanowię, no to trudno. Ale co tak naprawdę myślała, tego nie wiem. Ale powiedziała, że uszanuje moje zdanie.
Ale wtedy wróciłbyś do żony, tak? Jest to możliwe w ogóle?
Nie. Do mojej żony, czy bym wrócił?
Mhm.
Nie wiem, czy to jest jeszcze możliwe, bo nie jesteśmy już razem od kilku lat. Znaczy mamy kontakt, oczywiście mamy kontakt i nie mamy zepsutych relacji.
Ona nadal jest świadkiem?
Tak, oczywiście.
Mhm.
Jest świadkiem tutaj, należy do zboru w Kędzierzynie. Mieszka zresztą w Kędzierzynie. A czy bym wrócił? Znaczy ja bym chciał, ale czy bym moja była żona chciała, żebym ja do niej wrócił, żebym się z nią znowuż, żebyśmy znowuż zawarli normalny związek? Czy byłaby na to zdecydowana? Nie wiem.